16oz? Co to w ogóle znaczy? Producenci rękawic bokserskich nie podają do nich tabeli rozmiarów. Dlaczego? Rękawice z tego samego modelu nie będą różniły się od siebie wielkością, a wagą podaną w uncjach. W skrócie OZ. No dobra, ale czym właściwie są te uncje? Jedna uncja to po prostu 28 gramów, dlatego rękawice 12oz będą ważyły około 340 gramów. Jaką wagę rękawic wybrać? Zależy to od rodzaju treningu i wagi użytkownika. Rękawice 8 i 10 uncji najczęściej będą używane na worku lub na tarczach. 12 i 14 uncji to najczęściej wybierana waga rękawic. W większości przypadków będą dobre już do lekkich zadaniówek i do pracy w parach. Rękawice 16-uncjowe i cięższe będą przeznaczone do sparingów lub dla cięższych zawodników. Rękawice 4 i 6-uncjowe będą natomiast przeznaczone dla dzieci. Zdarza się, że niektóre rękawice mają klasyczny rozmiar, jak na przykład M czy L. Jeśli chcesz wiedzieć dlaczego, obejrzyj inny odcinek na naszym kanale. Link tutaj oraz w opisie. Masz więcej pytań o rozmiarówkę rękawic? Zadaj je tutaj w komentarzu lub napisz do nas na naszych social mediach. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, przeczytaj artykuł na naszym blogu. Link w opisie. Szukasz rękawic bokserskich? Odwiedź koniecznie naszą stronę MMAniak.pl, zasubskrybuj też nasz kanał na YouTubie i do zobaczenia w następnym odcinku.